Witam, mam na imię Kinga i jestem asystentem prawnym w kancelarii Redwood Legal. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 6 sposobach, w jaki możemy Wam pomóc. Pierwszą metodą, jaką możemy Wam pomóc, to nasze darmowe vlogi i strona internetowa z dużą ilością artykułów o prawie i o procedurach prawnych. Jeżeli nie macie pieniędzy na to, aby skorzystać z usług prawnika, to naprawdę możecie sobie poradzić samemu, używając informacji na naszej stronie i na naszym YouTubie. Mamy ten kanał oraz kanał angielski, który jest podlinkowany poniżej. Druga metoda, jaką możemy Wam pomóc, to nasza książka, która za niedługo będzie dostępna. Książka będzie przewodnikiem prawnym i będzie zawierała informacje proceduralne, taktyczne oraz informacje prawne w tym, czym się specjalizujemy, czyli spory sądowe, sprawy związane z nieruchomościami. Książka będzie kosztować około 50 do 75 funtów, ale jeśli ktoś będzie w ciężkiej sytuacji finansowej lub jest studentem, no to będzie mógł skorzystać z naszej zniżki. Trzeci sposób, w jaki możemy Ci pomóc, to konsultacja telefoniczna, czyli godzina z prawnikiem przez telefon lub Skype, gdzie będziecie mogli omówić swój problem, pokazać jakiekolwiek szczegółowe dokumenty i zapytać się, co zrobić tam dalej. W sumie byłaby to konsultacja generalna dla osób, które potrzebują trochę pomocy, ale nie za dużo, bo radzą sobie dość dobrze sami. Taka porada będzie kosztowała 250 funtów. Czwarta metoda, jaką możemy Ci pomóc, to porada personalizowana, specyficzna do Twojego problemu, do Twoich dokumentów. Taka porada zajmuje zazwyczaj 3 lub 4 godziny pracy, czasami troszkę dłużej. No i kosztuje 250 funtów na godzinę lub 150, jeżeli Wasza sprawa jest warta mniej niż 10 tysięcy funtów. Ta porada zawierałaby informacje o zaletach Waszej sprawy, następnych krokach, sprawach taktycznych, bo w sumie jest to dość taktyczna gra, są sądy, spory sądowe, oraz następne kroki i jak powinniście współpracować z nami dalej, czyli czy lepiej pracować na zasadzie taksówki, czy na zasadzie no win, no fee, czyli nie wygrywasz, nie płacisz. No to wszystko byłoby zawarte w tym. No i taka porada zawierałaby konsultację telefoniczną lub przez Skype oraz e-maila podsumującego poradę, jaką żeście dostali, no i co zrobić dalej.
Piąta metoda, jaką możemy Wam pomóc, to standardowa usługa prawnika, czyli jechanie taksówką czy Uber, czyli mówisz, że chcesz jechać z punktu A do punktu B, no i dajemy Wam taką wstępną wycenę i pracujemy na takiej zasadzie. A jeśli potrzebujecie długoterminowej pomocy lub jesteście w ciężkiej sytuacji finansowej, bądź macie skomplikowaną sprawę, która jest dużo warta i ma bardzo dużo zalet, no to szósta metoda to jest nasza praca na zasadzie no win, no fee, czyli nie wygrywasz, nie płacisz. Jest to w sumie coś, czym się specjalizujemy. Podchodzimy do tego tematu bardzo poważnie i zawsze, ale to zawsze bierzemy pod uwagę zalety, jakie z tego płyną i co najbardziej opłaca się naszemu klientowi. Taka praca polega na tym, że pracujemy za sobie procent Waszych wygranych, jak już cały proces się skończy i małymi opłatami w trakcie. Są w sumie dwie metody takiej pracy, czyli jedna to jest za przysłowiowe około 25% Waszych wygranych, od 15 do 25, 30, w zależności od sprawy. Oczywiście to jest sprawa indywidualna i trudno powiedzieć Wam przez wideo, ile to dokładnie będzie. I w tym by były małe opłaty w trakcie procesu, no, które możecie się spodziewać. Oczywiście też byśmy powiedzieli Wam, ile to dokładnie by było. A drugą metodą to jest praca za zniżoną cenę na zasadzie no win, no fee, czyli pracujemy za blisko niczego w trakcie, a w zamian za tą darmową pracę zwiększamy procent wygranych, jaki nam się należy pod sam koniec procesu. To jest to 6 sposobów, w jakie możemy Wam pomóc i mam nadzieję, że to przydatne wideo i wiecie, co jest na stole. A jeżeli potrzebujecie pomocy prawnej, to skontaktujcie się z nami na info@redwoodlegal.co.uk lub do nas zadzwońcie. No jeśli będziecie pisać maila, to załączcie wszystkie dokumenty w formacie PDF z datami i skontaktujemy się z Wami, aby Wam pomóc. Dziękuję, pozdrawiam z słonecznej Warszawy i do zobaczenia wkrótce. Proszę subskrybujcie channel tutaj, jeśli chcecie dostawać więcej informacji prawnych lub jesteście zainteresowani tymi tematami.